Witam wszystkich. Dzisiaj chciałem dwa słowa powiedzieć o budowaniu masy mięśniowej, zwiększaniu rozmiarów sylwetki. Ja oczywiście aktualnie jestem w kompletnie innym momencie kształtowania sylwetki. Jestem na przedstartowym, czyli na redukcji. Za tydzień y, ostatnie zawody w sezonie. Elite Pro Ostrawa. Jestem w bardzo dobrej formie, nie chcę zapeszać, ale będzie to chyba najlepsza forma moja w tym sezonie, albo nawet kilka sezonów do tyłu, nie pamiętam, żebym w takiej formie był. Mam nadzieję, że będzie dobrze, chociaż obsada będzie na, na pewno bardzo mocna. A wracając do kwestii rozbudowy masy mięśniowej, no cóż, to jest sprawa bardzo zróżnicowana, jeżeli chodzi o typy sylwetki, ale zawsze te trzy rzeczy są zawsze wspólne, czyli musi być zawsze nadwyżka kalorii, minimum dwa i pół grama białka na kilogram masy ciała, no i musimy się zawsze liczyć z tym, że przybędzie nam troszkę tkanki tłuszczowej i ewentualnie wody. To są takie trzy elementy, które są zawsze nieodłączne w procesie budowania masy mięśniowej. Znaczy jest możliwe powiększanie rozmiarów mięśni i jednoczesne nawet spalanie tkanki tłuszczowej, ewentualnie pozostawienie na tym samym poziomie. W takim wyjątkowym przypadku, kiedy zawodnik się szykuje do zawodów, ma już bardzo niski poziom tłuszczu i po prostu na miesiąc przed startem zwiększa delikatnie kalorie i te mięśnie stają się pełniejsze, większe, skóra jeszcze cieńsza, bo w związku z tym, że są mięśnie większe, skóra się bardziej napina i to daje efekt zwiększenia masy mięśniowej. Jednak bardziej tu chodzi o kwestię odbudowy mięśni, które zostały tam na ostrej diecie nieco nadszarpnięte pod kątem rozmiarów i wtedy właśnie te mięśnie się odbudowywuje. I to jest taki efekt, że mimo tego, że jest niski poziom tkanki tłuszczowej, zwiększamy rozmiary mięśni. Ale nie każdy się tak przygotowuje. Zwykle jest tak, że do dnia zawodów na redukcji ludzie schodzą z rozmiarów i zwiększanie rozmiarów przed zawodami jest, powiedzmy, taką rzadszą metodą troszkę przygotowań. A wracając do kwestii rozbudowy masy mięśniowej, zwłaszcza początkujący zawodnicy albo średnio zaawansowani, niekoniecznie zawodnicy, ludzie <laughs> trenując też dla siebie, robią taki błąd, że po prostu przejadają się, bez względu na typ sylwetki, jaki mają, przejadają się i zakładają sobie z góry, jaką wagę mają osiągnąć. To jest moim, moim zdaniem podstawowy błąd.
Bo stają na wagę i nie są zadowoleni z tych cyferek, które ta waga pokazuje i jedzą jeszcze więcej, jeszcze więcej. Zapijają to jedzenie. Jeden posiłek trwa godzinę i jeszcze wtykają, jeszcze wtykają, podczas gdy już tłuszczu jest tyle, że ten organizm w ogóle nie jest, nie, nie jest w stanie tego przerobić, nie ma w ogóle wrażliwości insulinowej, nie, przemiana materii w ogóle stoi w miejscu. W takich warunkach jest bardziej prawdopodobny wzrost tłuszczu po prostu niż masy mięśniowej. Czyli war-, warto kontrolować ten poziom tkanki tłuszczowej i owszem, traktować ten, ten tłuszcz i ta, y, jako coś, jako efekt uboczny, nie, nie traktować tego to jako cel, że mamy tyle osiągnąć wagi, bo to, bo to nic nie daje po prostu. No. Wraz z, wraz ze wzrostem wagi, wiadomo, mięśnie rosną, tak? Ale to nie może być celem samym w sobie. I zwykle tak jest, żeby było śmiesznie, że ludzie, którzy mają tendencję do łatwego nabierania wagi, właśnie jedzą dużo, na, dopychają się na siłę, żeby osiągnąć jakąś wagę, podczas gdy wcale tego nie muszą robić, bo wystarczy, jak, wiadomo, trzeba jeść dużo, tak, żeby zwiększać rozmiary, ale nie aż tak, jak, jak oni sobie to wyobrażają, prawda? A z kolei osoby bardzo szczupłe, które no niestety to są, właśnie to jest ten wyjątek, kiedy czasami trzeba się na siłę w to jedzenie wtykać, kiedy trzeba zapijać, jeszcze dopijać gainery. To są osoby wyjątkowo szczupłe, które są z natury bardzo chude i one mają problem ze zwiększeniem rozmiarów. I właśnie wtedy, w takim przypadku, kiedy oni każdy kilogram naprawdę walczą i potem przejdzie się pięćset metrów i ten kilogram tracą, to takie osoby właśnie wskazane jest dla takich osób takie właśnie postępowanie, że jedzenie, mimo braku apetytu, jedzenie dużej ilości kalorii i wysokokalorycznego i żywności, żeby tą wagę, żeby, tą, żeby ta waga wzrosła. A najśmieszniejsze jest to, że jak pytam zwykle takich ludzi, bo oni mówią, no, no nie rośnie mi ta masa. Ja mówię, a dużo jesz? Tak, dużo jem. Naprawdę dużo jem. I kiedy mi naprawdę mówią, co jedzą, okazuje się, że wcale nie jedzą tak dużo. No. Po prostu zwykle to są jeszcze takie tatki niejadki i wyobrażają sobie, że jedzą Bóg wie ile, a mieliby na przykład kłopot ze zjedzeniem połowę mojego standardowego posiłku, tak. Także wiadomo, różnicujemy podejście do budowy masy mięśniowej od typu budowy. To jest naprawdę bardzo ważne. Jeżeli mamy szczupły z natury typ budowy chudy, unikamy aerobów, no i te kalorie pochłaniamy, bo wiadomo, że te rozmiary nam będą przychodzić bardzo trudno. Jeżeli mamy typ budowy bardziej grubokościsty, łatwo przybieramy na wadze, łatwo łapujemy tkankę tłuszczową, no to uważamy wtedy na na te, na te kalorie jednak mimo wszystko, nawet w okresie budowania masy mięśniowej. No bo jedzenie na umór jeszcze wysokokalorycznej rzeczy po prostu spowoduje tylko to, że przybędziemy na tkance tłuszczowej, a do rozwoju mięśni będzie daleko. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o tą, o tą rozbudowę masy mięśniowej dla, dla różnych osób, no bo zwykle takie błędy popełniają początkujący i młode osoby. Ja sam takie błędy popełniałem. Pamiętam, miałem piętnaście szesnaście lat, doszedłem do wagi sto siedemnaście kilogramów sobie i wyglądałem jak beczułka w takim młodym wieku. No to mi nic nie dało, musiałem to i tak potem zrzucać. Każdy chyba musi raz przez to przejść, taką tak zwaną świńską masę, żeby się przekonać, że to nic nie daje, tak? Także na dzisiaj to tyle ode mnie. Trzymajcie za mnie kciuki na zawodach w Ostrawie za tydzień. Pozdrawiam, do, do następnego filmiku. Trzymajcie się, hej.